Tysięcy osób są jednoznaczne. Szczęście w pięćdziesięciu procentach zależy od naszej osobowości, a zatem w ogromnej mierze od spraw genetycznych. I to jest ta wielka życiowa zmyła i iluzja, przez którą mnóstwo osób jest nieszczęśliwych lub goni za szczęściem, myśląc, że znajdzie to szczęście na szczycie góry. Powodem, dla którego wszystko mu się tak bardzo szybko manifestowało, było kalpa wriksza, czyli magiczne drzewo, które miało moc spełniania życzeń. Zapoznając się z różnymi badaniami psychologicznymi, czytając teksty może religijne, może takie kulturowe, albo po prostu na bazie własnych doświadczeń możemy dojść do tego, że to my jesteśmy swoją kalpawrikszą.